Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Proszę Państwa, ten hymn o miłości z pierwszego listu do Koryntian znany jest w kulturze nie tylko religijnej, biblijnej, ale w ogóle europejskiej, jako jeden z najpiękniejszych tekstów o miłości, jaki kiedykolwiek został napisany. I to jest prawda. Natomiast bardzo często przechodzimy do tej słynnej wyliczanki. Miłość cierpliwa jest, miłość łaskawa jest, miłość nie zazdrości, nie zastanawiając się nad tym, co święty Paweł napisał w potrójnym wstępie do tego hymnu. Chciałbym zwrócić uwagę na dwie rzeczy. Pierwsza sprawa. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Komentatorzy zastanawiali się długie lata, co to za dzwon? O jaki dzwon tutaj chodzi? Taka najbardziej popularna interpretacja szła w tym kierunku, że w kulcie bogini Kybele używano dzwonów i święty Paweł, mówiąc, gdybym nie miał miłości, gdyby miłość chrześcijańska nie była we mnie, byłbym kimś głoszący nieprawdziwe słowa i nieprawdziwe rzeczy, tak jak głosi to kultura grecka. I tłumaczono, że w ten sposób święty Paweł, pisząc do Koryntian, a więc do Greków mieszkających w bardzo ważnym mieście, w ośrodku kultury greckiej, wchodził w polemikę z religią grecką. To jest jedna możliwa interpretacja, ale jest też druga, ponieważ w pismach starożytnych dzwon stał się w pewnym momencie metaforą. Stał się symbolem retora, a więc osoby parającej się mówieniem pięknych oracji, ale takiego retora, który co prawda używał wielu pięknych słów, ale nie mówił prawdy. Platon, polemizując z sofistami, a więc z ludźmi, z retorami, którzy otrzymywali pieniądze za przekonywanie ludu do pewnych racji, do których sami nie byli przekonani, używał właśnie takiej metafory. Dzwon to retor głoszący puste słowa, coś, w co sam nie do końca wierzy. I teraz święty Paweł, kiedy mówi, gdybym nie miał miłości, byłbym jak taki retor, byłbym jak taki sofista. Ale że jako miłość mam, no to nie jestem taki. Jako że mam miłość, wiem, o czym mówię. Ta rzeczywistość, o której mówię, istnieje naprawdę. Nie jest ułudą, nie jest kreacją, jak rzeczywistość w mowach greckich niektórych retorów, sofistów. W miłości chodzi o coś, co naprawdę jest i istnieje w sposób realny, o miłość nadprzyrodzoną. Tutaj właśnie, uderzając jakby w te czułe struny Greków, na to święty Paweł zwraca uwagę i to akcentuje.
Druga sprawa, druga myśl, która przychodzi mi do głowy w związku z tym wstępem. Święty Paweł wykorzystuje, właśnie dzięki temu, że pisze do Greków, którzy doskonale znali grecką tradycję, wykorzystuje pewien bardzo znany w tamtych czasach topos literacki. Chodzi o to, że w literaturze greckiej, kiedy pisano o czymś, co przekracza właśnie zdolność czy pojemność słowa, co tak naprawdę jest niewypowiedziane, jest tak wielkie, jest tak wspaniałe, tak pełne blasku, że nie da się tego wypowiedzieć, kiedy szczególnie poeci chcieli coś takiego zaznaczyć, używano takiego toposu i mówiono, choćbym miał 10 czy 100 języków, a mój głos choćby był mocny jak dzwon albo jak miedź, to i tak nie jestem w stanie tego powiedzieć. Proszę Państwa, zacytuję Wergiliusza. U niego w jednym z wierszy kapitalnie to widać. Wiem dobrze, że nie wypowiem tego wszystkiego moimi wierszami, choćbym nawet miał 100 języków i 100 ust, choćbym miał głos brzmiący żelazem. To jest taki sposób mówienia. Choćbym nie wiem, ile miał języków, choćbym nie wiem, jak miał mocny głos, to nie jestem w stanie tego wypowiedzieć. To jest pewna konwencja, tym bardziej ważna w literaturze greckiej, że swymi korzeniami sięga aż Homera, ojca literatury Greków. W drugiej księdze Iliady czytamy takie słowa. Całego tego mnóstwa ludu nie zdołam opisać ani wymienić. Choćbym miał 10 języków i 10 ust, choćby mój głos był nieznużony, a serce moje w piersi spiżowe. Zawsze, kiedy Grecy słyszeli taki zestaw symboli w poezji, wiedzieli, że mają do czynienia z czymś, co jest niewypowiedziane. A więc kiedy Paweł sięga po ten topos, to po pierwsze sam siebie ustawia w pewnym, powiedziałbym, szeregu wielkich autorytetów w dziedzinie literatury. Tak mówił Homer, tak mówił Wergiliusz, tak mówię ja, Paweł z Tarsu. I ten, kto słucha tych słów, wie, że Paweł mówi o czymś, co przekracza zdolność słowa. Miłość jest czymś niewypowiedzianym. Można o niej śpiewać, można o niej mówić, ale ona jako rzeczywistość jest naprawdę i jest czymś, co przekracza zdolność ludzkiego mówienia. A o jakiej miłości mówi święty Paweł? No właśnie, kiedy przechodzi już do tej wyliczanki, miłość cierpliwa jest, miłość łaskawa jest, miłość nie zazdrości, używa greckiego słowa agape. Żebyśmy mogli zrozumieć, o co tak naprawdę mu chodzi, musimy zauważyć, że starożytni Grecy, określając miłość, posługiwali się czteroma różnymi pojęciami. I te pojęcia były w pewien sposób zróżnicowane. Co prawda jest to taki troszeczkę uniwersytecki podział. Rzeczywistość nie znała tak ostrych granic, ale ten podział może nam pomóc zrozumieć, o co Pawłowi chodziło. Otóż pierwszym typem miłości jest eros.
Od tego słowa mamy polskie słowo erotyka. Chodzi o taką miłość, która wyrasta z namiętności, która bazuje na uczuciach. Te pojawiają się same w sposób spontaniczny. Są bardzo gwałtowne, ale najczęściej bardzo szybko wygasają. Drugim typem miłości jest storge. To jest miłość, o której Platon w swoich dialogach mówił, że tą miłością matki kochają swoje córki, a ojcowie swoich synów. Innymi słowy, jest to miłość, która łączy ludzi w jednej rodzinie. Określa się w ten sposób więzi rodzinne. Trzecim typem miłości jest filia. Ja bym ją określił jako serdeczna przyjaźń. Zresztą od słowa fileo mamy w języku polskim kilka słów określających przyjaciół, przyjaźń. I wreszcie czwarte słowo agape. Na tle tamtych trzech, czym ono się wyróżnia? Czym jest agape? Agape oznacza relacje ludzi pozostających w jakiś sposób w stosunku niesymetrycznym, nierównym. Agape to jest życzliwość, która łączy człowieka biednego i bogatego. To jest miłość, która łączy człowieka dobrego i człowieka złego. To jest miłość, która łączy kogoś, kto jest sprawiedliwy i kto dokonał jakiejś niesprawiedliwości. To jest wreszcie miłość, która łączy człowieka i Boga, bo ta relacja też jest niesymetryczna. I teraz najczęściej, szczególnie kiedy kilka razy byłem na ślubie moich znajomych, słyszy się ten hymn do miłości w takiej interpretacji dość sentymentalnej. Ach, ta miłość, jakim to jest wielkim uczuciem. Myślę, że nie do końca o to świętemu Pawłowi chodziło. Czy taka miłość jest rzeczywiście uczuciem? Dam dwa takie przykłady. Pan A wkurzy pana B. To jest jakaś relacja niesymetryczna. Jeden się gniewa, a drugi zasługuje na gniew. Gdyby pan B chciał pójść za swoją emocją, to pewnie pobiłby pana A. Ale miłość nie unosi się gniewem, pisze święty Paweł. Więc wybierając miłość agape, pan A idzie jakby wbrew swoim uczuciom. Weźmy drugi przykład. Pani X zrobiła pani Y jakieś świństwo, nie wiem, obmówiła ją przed koleżankami. To jest pewna relacja niesymetryczna. Jedna osoba jest tą, która krzywdzi, a druga jest pokrzywdzoną. Gdyby pani Y kierowała się swoimi emocjami, zrobiłaby pani X to samo świństwo. Pewnie może by żywiła swoją nienawiść przez jakiś czas. Ale pani Y wybiera agapę, przebacza. Dlaczego? Bo święty Paweł pisze, miłość nie pamięta złego. A więc pani Y idzie jakby wbrew swoim uczuciom, które rodzą się w sposób spontaniczny w jej duszy, tak?
Miłość agape nie wypływa z emocji. Co więcej, jest to miłość, która bardzo często idzie wbrew emocjom, które w nas się spontanicznie rodzą. Na czym polega zatem? Otóż miłość agape jest dyktowana przez rozum i wolę. Pomaga na zrozumieniu prawdy drugiego człowieka i na wybraniu tego, co jest jego dobrem w sposób wolny. To jest miłość agape.